Witam Was, kochani, na porannej afirmacji. Tytuł: Duch Święty prowadzi mnie w miłości i prawdzie. Wybierz spokojne miejsce. Możesz zapalić świecę jako symbol światła Ducha Świętego. Weź kilka głębokich oddechów. Wdech nosem, wydech ustami. Uspokój umysł i skieruj uwagę do serca. I zamknij oczy. I 3 oddechy. Powtarzaj afirmację na głos lub w myślach, z pełnym skupieniem i uczuciem. Wyobraź sobie jasne, białe lub złote światło wypełniające Twoje serce. To obecność Ducha Świętego. Czuj, jak prowadzi Cię łagodnie, z miłością, pokazując najlepszą drogę. Duch Święty napełnia moje serce miłością i prawdą. Z ufnością podążam za boskim prowadzeniem w każdej sytuacji. Głos Ducha Świętego rozbrzmiewa w moim wnętrzu jasno i łagodnie. Jestem otwarta na prawdę, którą Duch Święty objawia mi każdego dnia. W Jego obecności odnajduję sens, kierunek i wewnętrzny pokój. Jeszcze posiedź chwilę w ciszy. Otwórz oczy. Weź 3 oddechy.
I wróć do rzeczywistości. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej afirmacji. Jeśli się podobała, to bardzo proszę o subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV i można wspomóc rozwój naszej telewizji poprzez dowolne, dobrowolne wpłaty na zrzutkę. Link do zrzutki będzie podany w nagraniu tego filmu. Zapraszam jutro na kolejną afirmację. Życzę Państwu spokojnego, pełnego miłości i radości dnia. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia, kochani.